Wraz z nadejściem weekendu w naszych głowach rodzi się pytanie, jak ciekawie go spędzić. Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Zielonej Góry, czy wiedzą, co można robić w ich mieście.
Najlepiej spotkać się ze znajomymi, porozmawiać o wszystkim, wypić kawę, piwo.
Przede wszystkim spacerując po naszym cudownym deptaku. Co prawda jest trochę mały, ale jeżeli pogoda dopisze, to jak najbardziej. A jeżeli nie, to jest mnóstwo świetnych kawiarenek.
Na różne sposoby, na przykład jest basen, można na CRS pojechać na basen, można pojechać do Hotshotu na przykład na bilarda, tam jest dużo stołów, można też potańczyć, tam zjeść coś, wypić drinka, tak dalej. Demon, impreza na przykład, są 3 sale, też fajnie można się pobawić.
Choćby pospacerować po deptaku, albo po Winnym Wzgórzu, albo po okolicach, czyli po Zatoniu. A jak jest brzydka pogoda? Muzeum, Centrum Przyrodnicze, palmiarnia. Miejsc jest mnóstwo.
Ostatnio sobie przespacerowaliśmy z małżonką i z wnukami całą Dolinę Gęśnika. Chłopcy byli zadowoleni, naprawdę, a są z Wrocławia. To jest jednak miasto, które daje większe możliwości. Byli naprawdę zauroczeni, nie?
Można iść na przykład do Fokusa, jest sklep Lego, popatrzeć za Lego jakimś ciekawym, jeśli ktoś się interesuje, albo no, na centrum, na Boksera. Albo na jakieś automaty czy coś gdzieś. Albo na kokardy w Nowym Kisielinie.
No ja bardzo często spędzam czas w amfiteatrze, tam również w lesie koło amfiteatru. Są tam na przykład glinianki, gdzie no, tam można zrobić sobie ognisko i tak dalej. Jako dziecko tam często chodziłam.
Nad wodą wędki pakuję, to co potrzeba do wędkowania i praktycznie to jest moje hobby, takie od małego do tej pory.
Czyli wędkarstwo na weekend.
Bo każda wolna chwila nad wodą.
Wyjść poszukać jakiegoś fajnego second handu, nie wiem, wzbogacić swoją szafę, z psem wyjść.
Chociażby przejść się po rynku tutaj. Jest dużo fajnych rzeczy, można chociażby pozwiedzać.
Czyli według pana Zielona Góra ma dużo do zaoferowania.
Tak, dużo, dużo, bardzo dużo. No więcej jak te małe miasteczka, nie? Tylko trzeba wiedzieć i szukać.
A jak i gdzie szukać, odpowie nam kierownik Visit Zielona Góra Hubert Małyszczyk.
My ze swojej strony oferujemy tutaj w informacji turystycznej oczywiście wsparcie merytoryczne, możemy też poplanować pewne działania. Zachęcamy do skorzystania z naszej strony visitzielonagóra.pl, bo tam mamy też kalendarz imprez i jeżeli się wybieramy do Zielonej Góry, czy chcemy jako zielonogórzanie pozwiedzać, to też warto sprawdzić, co się odbywa w tym czasie, bo być może spodoba nam się jakaś impreza, z której też będziemy mogli skorzystać, ale też i szczególnie polecam ściągnięcie naszej aplikacji Visit Zielona Góra. Tam oprócz warstw dla miłośników spacerów czy jazdy na rowerze możemy też właśnie zagrać taką grę bachusikową, ale też i możemy zakupić kartę turysty. To szczególnie dla turystów jest istotna informacja.
Jeden dzień, 2 dni lub 3 dni można sobie zakupić taką kartę, która pozwoli nam po pierwsze ukierunkować się w tym zwiedzaniu, a po drugie uzyskać jakieś rabaty na pewne atrakcje. Ponad 30 obiektów już mamy w tej karcie. Także jest dużo możliwości. Zachęcamy do zwiedzania miasta i rzeczywiście już czas się budzić do wiosny.
Zatem niezależnie od tego, czy jesteś mieszkańcem, czy turystą, Zielona Góra z pewnością ma coś, co warto odkryć.